Tak, tu są drzwi wejściowe z klatki schodowej, może pokażę. Tak wygląda klatka. Proszę bardzo. Ostatnie mieszkanie. Tutaj mamy takie małe drzwiczki, to jest taki malutki schowek.
On the wall. Yes,
No, może jakiś odkurzacz miotły, nie wiem.
yes, but nothing with sellotape or
Tu się obraca. Tutaj jest taki pokój, który my niby z Jagodą będziemy mieli. Jest duże łóżko, nic poza tym, wszystko jest nowe. No i tutaj jest w środku, w tym pokoju, są te drzwi wejściowe, tutaj jest wbudowana taka łazienka jakby. Z prysznic, nie, kibelek, umywalka, tylko światła tutaj akurat teraz nie ma, bo to wszystko nowe. Także ciemno tutaj. Przejdę tutaj, mamy wyjście też na balkon. To taka dosyć ruchliwa droga, ale bardzo wszystko jest tak niby wyciszone. Dobrze. Tak to właśnie wygląda. No to idziemy dalej. Tu mamy... Przechodzimy, ten pokój się tak ciągnie dosyć długo. Tutaj pokój Martki będzie. Tu chyba jest ciemno. O, tu jest całkiem ciemno. To jest taki mały, tu jest taka szafa. Czy nawet jest spory, bo jakby ta Martka sobie tu łóżko wymienia, tam ma też wyjście na balkon. Nie, tam wyjścia nie ma. No, ale wymieni łóżko na mniejsze, będzie spoko. Następne drzwi, jest drugi schowek, już taki większy. Proszę bardzo. Następnie mamy dużą łazienkę. Tutaj jest duża łazienka z wanną. Wszystko jest nówka. Dopiero niedawno skończone. Proszę bardzo. I tu mamy wielki living room, jak sala prawie jakaś. Nie ma jeszcze podłogi, ale będzie.
Oh, Tubek, T-U-B.
Nie.
Sorry, my apologies. Sorry.
Tak, tutaj jest duży też taras. No i tutaj jest kuchnia, która wychodzi z tego pokoju.
Sorry, I thought you said D.
No.
Okay.
Także będzie gdzie imprezować. Proszę bardzo. W kuchni jest taka fajna kuchenka gazowa. Wszystko na gaz, chyba ciepła i kaloryfer lampę. Tutaj mamy zmywarkę. Proszę bardzo. Tak. Tu mamy tego. <laughs> I nie.
Oh, you're videoing it. <laughs>
Jest. I duży taras. Aha. Są drugie drzwi. Patrz, ja nie zauważyłem.